Witam was, a to jest pierwszy taki pełnomocny, czy nie mogę użyć to słowo, odcinek z serii Let's Play Mine, nie, będzie nazwę tą serię Kanciasty First. Myślę, że to będzie dobra nazwa. Zrobię, zrobię sobie miecz tylko, czekajcie, bo ten już jest na wyczerpaniu. O, dam go za kilof, bo kilof nie będzie raz potrzebny. Kilof nie będzie aż tak potrzebny do zabijania. Tak. I w tym odcinku postaram się wybudować dom. Nie wiem, jak to wyjdzie. I po co mnie żresz? Patrzcie, co za, co za niewychowana. Dobrze mówię. Tylko podszedł człowiek, chciał pogłaskać. O, kot! A nie mam na razie miejsca dla niego. A ty czego już byś się dobierał? Do moich o. Dobra, muszę. O, jedzonko. Tam jest taka wyspa. Tam się też wybierzemy. Kiedyś tam. Aha, i jak ja chciałem ten dom zrobić. No musiałem to jakoś sobie fajnie to zaznaczyć. Co mi będzie potrzebne. Aha. Robić z tego półpłytki. Ja to będę robił podłogę z półpłytek, bo to są jaśniejsze, mi się bardzo jasne kolory podobają. I sandstone'a. Więc pierw... No dobra, teraz pójdziemy. Znaczymy sobie jakoś, nie wiem. Tak, to gdzie będzie? Czyli odtąd, no taką, taka gdzieś. Dobra. Tylko szybko połączę. Aj, źle, źle, źle. A nie mogę tego ściąć, bo mi całe pójdzie. To są uroki i wady Timbermoda. No ale co będę o nim opowiadał? Pewnie znacie Timbermoda. Bardzo przydatny do zbierania drzew, do, do zbierania drzew, do ścinania drzew, a w, budow a w budowach z drewna w ogóle się nie przydają.
Co, już noc? Ja tylko dokończymy obramówkę. Króliki. Na wesoło. Dobra, szybko, szybko. O. Idealnie. I idziemy w kimę. No, dawaj, dawaj, dawaj. Eee, dobra, tutaj. Pyk, pyk, pyk. Już mi się tam okociło? Nie, nic się nie okociło. To dobrze. Teraz tak, będę potrzebował kilof i łopatę. Dobra, pójdę po łopatę. Au, au, au. Co ja robię? Dwa i jedno. Myślę, że to wystarczy na razie. Dobra, teraz tak. Wszystko ze środka trzeba wykopać. No, królik. Dobra. Tego dirtu to mam masakrycznie, bo jeszcze jak robiłem tą mapę pod serię, to znaczy się nie, że robiłem, tylko że wyrównywałem teren pod domek, to... Wow, coś ze mną. Nie, nie, nie wiem, o czym mówię. Aha, to wyrównywałem ten teren i prawie całe to miejsce dirtu. Nie wiem, jak to nazwać. Plecak jakiś, czy coś. No. Szybko tego. Też próbowałem tam, nie wiem, czy zobaczyliście, tam jest obsydian, bo próbowałem sobie fabrykę kobla zrobić, ale nie wyszło mi. Dobra, trzeba to szybko wykopać.
Mm. Dobra. O, i teraz będziemy robić tak. Dwie płytki tu, sandstone tu, dwie płytki tu, sandstone tu. I tak na około. To nie wiem, to ja wam to przyspieszę chyba. Tak, przyspieszę to. O. Tak i tak. Dobra. To ja wam to przyspieszę. I potem do, o, drzewo wyrosło. Potem będziemy dochodzić dalej do sedna odcinka, żeby wybudować dom. No i jestem już z wami. Zabrakło mi sandstone'a. O, widzę coś. Miśki się zrespiły. O, jedzenie mi się bardzo przyda. Tutaj z jedzeniem mam tak krucho. Myślę, że z budowy domu, ten dom taki postaram się bardzo ładny zrobić. Będą dwa albo trzy odcinki nawet, bo jeszcze magazyn trzeba zrobić i takie inne. A potem, nie wiem, zobaczy się. Albo wiecie co? Mam taki pomysł. Tutaj bym zrobił takie wyjście. Ten pomysł mi teraz dosłownie wpadł do głowy. Tak nieestetycznie wygląda. Wow, spadek F P S-ów. No to tak tutaj. Ogrodzić to płotkami. I tutaj bym zrobił... Tak, tutaj sobie posadzę zboże i te inne, żeby mieć co jeść, że tak powiem.
Dobra, to jednak, a między odcinkami zbieram sobie sandu. Tak, dobrze chyba odmieniam. Sandu sobie nazbieram. I yy, ten. A jestem nieogarnięty. Yy, I sobie... Jezus Maria, co się ze mną dzieje? Sandu i narobię sandstone'a. I dokończymy podłogę. Dobra, trzeba będzie... Tyle myślę, że wystarczy. Płotków. Dobra. Myślę, że taki domek taki skromny mi wystarczy. Nie lubię takich bardzo rozległych domów. Lubię po prostu takie małe, ale du- dużo i fajnie jest zrobiony, że dużo, no, źle się określiłem, no, że fajne rzeczy są zrobione. Ściana szło, to nie będę mógł. A ścianę nie wiem, z czego zrobię. Ścianę chyba ze zwykłych desek zrobię. No, tak, tak będzie najlepiej. Tak, tutaj będzie miejsce na wodę. Tutaj będę musiał całego kobla skopać znowu. Dobra, dawaj, dawaj, szybko. Jeszcze, dobra, jeszcze tutaj, tutaj, tutaj. I całe to, przy całą tą dziurę. Dobrze mówię chyba. Wypełnić dirtem. Tutaj miejsce na wodę. Tutaj to, dwa przerwy, tutaj miejsce na wodę. O, ale się fajnie zrobiło akurat. Że miejsce na wodę i... Dobra. Teraz pójdziemy zrobić yy, nieskończone źródełko tutaj obok tego i jakoś to zapełnimy wodą. Najpierw się pożywimy.
Jest wiaderko z wodą. Aha. Od razu wezmę jeszcze motykę. Jest motyka. To mi niepotrzebne. Kobl. Nie wiem, zobaczmy. Albo nie będę na razie tego odkładał. To się zrobi jakieś takie, albo nie, bliżej tego zrobimy. Żebym nie musiał latać. Ale najpierw jak to zalejemy, pójdziemy w kimę. Mówię, tutaj nieudany po cobblestone generatorze. Myślę, że dokończymy tą jakby, nie wiem, ogródek, farmę, nie wiem. I to będzie koniec na dzisiaj, niestety. Też, że z moim internetem to się będzie wrzucać pewnie z godzinkę, ale to trudno się mówi. Co to za spadek F P S-ów? Dobra, tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. No, i jest wszystko. Okej. Teraz tylko wystarczy zasadzić. Mm, zabrakło trochę sadzonek i tutaj mam taki pomysł, a tutaj już się samo zrobi. O, z półpłytek taki jakby most zrobię. Nie, to będzie zakrycie tej wody. Tutaj będę mógł potem chodzić i zbierać. A i źle, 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 źle. O tak, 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 tak.
Ach. Dobra. Mhm. To jak mówiłem, to by było na tyle. Dobra, to jeszcze z wami dozbieram tutaj tych sadzonek, może wypadnie tyle, ile potrzebuję. Tam nie wiem, ile potrzebuję. Z pięć? Chyba. No. O, dziki, dziki, będę miał mięso. No i chciałbym od razu zbojkotować, że zwierzęta się nie spałnią. Bo tak mają wszyscy, dos-, dosłownie wszyscy, że zabijają. Na przykład, nie wiem, zabijają... Ja tutaj ostatnio miałem świnię chyba. Tak? Czy dobrze mówię? Nie wiem, czy, bo wiem, że na pewno nie z Mo Creature, bo wiem, że z Mo Creature się spałnią. Nie wiem, krowę chyba tutaj i krowa mi się potem zrespiła. A teraz nie wiem, czemu nie chcę, ale wiem, że miałem tu krowę dwa razy. Więc, a teraz nie wiem, czemu się nie chce respić. Może to prawda, może się mylę, nie wiem, napiszcie. Ale moim zdaniem to jest kompletna bójda. No. Tutaj tylko to zalepię. Jelenia może, czy nie wiem, sarnę. O, jest. I kaczka tak już zachęć do życia i miłość do ojczyzny, że tak powiem. No i dobra, to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie go, kliknięcie łap, łapki w górę i taki jest żółty guziczek, co by mi naprawdę pomógł, a wy to mi daj, a wy mi tego suba to dacie za darmo, a mnie on zmotywuje do dalszej pracy. Dobra, no to cześć, hej, czołem. Pamiętajcie, co mówiłem, łapka w górę. Ja tam łapek jak tak bardzo dużo nie chcę. Wystarczy nie wiem ile. Z dziesięć i ja już będę wyższy, uszczęśliwiony. Dobrze mówię? Dobrze. No, to cześć, hej i czołem.